dwudziestego drugiego czerwca odbył się szósty K J S Rally Park. Na starcie stanęło blisko czterdzieści załóg, które miały do pokonania sześć przejazdów odcinka na torze w Kaczycach. Tuż przed startem zawodów nagłe załamanie pogody. Solidna ulewa dała się mocno we znaki. Trasa została w znacznym stopniu zalana. Końcowy fragment odcinka znalazł się pod wodą. Szybka zmiana trasy, którą trzeba było nieznacznie skrócić, po czym załogi ponownie wyjechały na zapoznanie z trasą. Zawody wystartowały, ale na początkowych próbach w wielu miejscach wciąż zalegało sporo stojącej wody. Najlepiej w tych warunkach radził sobie Krystian Kurowski w Audi A cztery Quattro. Z każdym przejazdem poprawiał czasy i po sześciu próbach osiągnął łączny czas trzynastu minut i pięćdziesięciu jeden sekund. Prawie czterdzieści sekund stracił do niego drugi na mecie Dominik Błanik, który oprócz drugiego miejsca w generalce został zwycięzcą klasy Junior jeden. Trzecia na mecie Martyna Błanik straciła do niego siedem i pół sekundy, wygrywając klasę kobiet. Tuż za podium dojechał Kamil Szpuła, zwyciężając przy tym w klasie R W D. Piąte miejsce Miłosz Krużołek, zwyciężając w klasie markowej. Siódmy na mecie zwycięzca klasy drugiej Piotr Wiśniewski, który jak zwykle w widowiskowym stylu pokonywał trasę w Subaru Imprezie.
Tuż za nim na ósmej pozycji i drugim w klasie Sławomir Madzia w Citroenie C dwa. Marcin Kisza, dziesiąty w generalce i trzeci w klasie R W D. Mikołaj Belina, Fiat Cinquecento, zwycięzca klasy Cento. Ze stratą dwóch sekund do Beliny przyjeżdża na metę Sylwester Kawa, drugi w klasie Cento. Roman Kędzior, zwycięzca klasy pierwszej. Jego syn, który zasiadał na fotelu pilota, w dniu zawodów świętował swoje urodziny. Puchar za pierwsze miejsce będzie miłą pamiątką z tego dnia. Michał Łącała ukończył zawody na pierwszym miejscu w klasie Junior dwa. Paweł Kołodziejczyk, Fiat Albea, kolejny bardzo widowiskowo jeżdżący kierowca. Szymon Nowrot, Kia Ceed. Piotr Parzych zajął trzecie miejsce w klasie Cento oraz drugie w klasie Junior dwa.
Brawo!
Piotr Ciosk niestety nie zaliczy tego występu do udanych. Wiele problemów z samochodem, stąd odległa pozycja na mecie. Mateusz Barnat również nie zaliczy udanego występu. W połowie zawodów zakończył swój udział w rajdzie. siedemnastego sierpnia Rally Park Kaczyce zorganizuje trening dla zawodników, a kolejny K J S odbędzie się siódmego września.